Ty, chyba będziemy mieli prawie ten sto procent win rate dzisiaj, Remigiusz.
Ja sobie ten, ja sobie...
Ja miałem osta- ja miałem ostatnio taki lustrik.
No, no, no. No, no, no.
Fajnie, że Czogata wyciągnąłeś. Chciałbym sobie kiedyś coś wydrukować, nie? Na drukarce trzy D, ale to chyba nie jest tania zabawa. Mózg? Klasik. Nie, ja raczej nie będę kupował drukarki trzy D, na razie nie mam funduszy na to.
O, w Krakowie.
Może Kaliga, jak kiedyś będę w twoim mieście, to mnie zaprosisz i wydrukujemy coś fajnego.
A gdzie mieszka Kaliga?
Ej no co jest? Czemu nie zostawisz subskrypcję? Ej! No weź. Nie bądź taki. Jak dasz suba, to skaczę do kulek. Okej? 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 No daj, nie bądź taki. Proszę cię, daj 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 daj.
Ty Kaliga, gdzie... Nie wiem, gdzie Kaliga mieszka, mój mod. Nie wiem, czy nie w Szczecinie albo gdzieś Śląsk, takie rejony. Nie, nie pamiętam. W Białymstoku.
No to, no to na pewno. No to na pewno będziesz. Czekaj, to jak kurwa? Kurwa, Szczecin, Śląsk, Białystok, to... <laughs> Zrobiłeś trójkąt na mapie Polski.
<laughs> No, no ale ja nie wiem, gdzie moi widzowie mieszkają. Nie pytam ich o to, nie? Skąd są w sumie.
Szczecin, Śląsk, Białystok, a te okolice jakoś. <laughs> Ja pierdolę.
Bo mój, bo mój moderator wydrukuje mi neon na ścianę z moim nickiem.
Patrzcie, jak oczkami robi. Jak to takie ten, na pornosach, co tak robią. Była taka meta na pornosach. Język wystawiały i tak, a że niby orgazm, orgazm dostają człowieku. Który chłop znalazł inną trasę do Indii przez Ameryki?
Super, dzięki Ręka.
Który, a przez, przez południową, przez, przez, nie, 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 przez, przez, Amery, przez Ameryki, przez południową chyba. Mój stary. Jack Sparrow, o, to był on, bez kitu. Magellan? Ten Magellan to był? Nie no, Kolumb, Kolumb odkrył, Kolumb odkrył. Kolumb, Kolumb chciał do Indii. Nie, Kolumb chciał... Kolumb tam to w ogóle, kurwa, gdzieś tam jakieś ten... Chyba na jakąś tę wschodnią, wschodnią Azję trafił koniec końców. Ale on, a, a, ale odkrył chyba, nie, czekaj, a to był Magellan może faktycznie? Nie, Kolumb odkrył kurwa ten, ale Magellan, Magellan przejechał i Magellan chyba właśnie na, na wschodnią Azję, to on chyba i chciał, chciał Indię, w końcu koniec końców mu się chyba udało, nie wiem, nie pamiętam.
Mm, kampę dostaję.
Zjedz smoka? A może nie mam dzisiaj ochoty na smoczyznę.
Twoja ambicja i godność przesyła cztery złote i osiemdziesiąt groszy.
No to musi pusznąć.
Dzień dobry szanowny streamerze i K. Powiedz mi, dlaczego wymieniłeś słodkiego umieśnionego nerda Ortisa na tego random spella rowera brudasa kutasa małego ceja smiecia w P S G Remigiusz, że lubisz wspierać niepełnosprawnych, może jakiś brudny tu.
No ja pierdzielę, naprawdę co się dzieje?
Nie no, nie no, to jest, to jest po prostu niebywałe. To jest po prostu niebywałe.
Jakbym miał jedenasty level, to zabiłbym też tego Apheliosa.
Dzięki śliczne za donejcika, ale nie odpowiem na to pytanie. Przez większość starożytnej historii to jest zmyślona. Ty myślisz, że naprawdę ktoś budował te, te piramidy? Goście przeleciały ufolutki, a chłopy tam normalnie zapisywały sobie ten, nie? Zapisy, zapisywały sobie jakieś samolociki, jakieś, jakieś pieski i mówili, ale fajnie, ale fajnie. No słuchaj, ciekawostka jest taka, że pewnie w Rzymie tam każdy pukał faceta, nie? Co chwilę. Tak było. Ja oglądałem ten serial. Wy pewnie też.
Ja mam drużynę, mi biorą mi chyba w piętnastej minucie.
No to moim zdaniem dobrze, że biorą. W Grecji musieli się dziwić, gdy odkryli, że w orgiach w Rzymie są kobiety. Ja nie wiem. A zdziwili się? Człowieku, taka impreza w jakiejś Grecji czy w Rzymie. Pracownicy, że tak wyrażę, podają się tak, winogronko człowieku, a to tam tak, przeskakuje z dupki na dupkę, nie? I to było życie, to było kurwa życie. Tam żyli chwilą. A później do publicznego klopa. <laughs> Piąteczka z laskami i lizanko z, koleż, z, koleż, z, kole, z koleżkami. I potem, i potem podają ci truciznę.
Pozdrawiam ciebie, Dawidzie. Pozdrawiam. Ja, pusty ręka? Nie, dzisiaj. Dzisiaj bez rewelki.
Brak Powa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć przesyła cztery złote i osiemdziesiąt groszy.
No, słucham.
Dzień dobry Remigiusz, czemu wspierasz homoseksualistów i niepełnosprawnych? Podoba mi się ten pomysł z brudnym to chętnie będę łożył cegiełkę na intensywna terapię dla Bruce'a. Miłego dnia. Trzy.
Dziękuję. Dawajcie w nich.
Dziękuję pięknie, Breakpoa. Ja wspieram wszystkich. Go Nashor. Chodź.
Idę. Ja się poświęcę, jak nas wjadą.
No to stań tutaj, stankuj rybę.
Dobra.
Ty co jest?
Nice.
Co oni robią?
Możemy Drake'a też zabrać? Czy tak średnio?
No chyba możemy, nie? Poszłbym na orgę, nie, no z Randombruce'em to nie, no.
Diana już tu jest.
Ja mówię, że naprawdę, no chłopaki mnie nie kręcą. Mówię całkowicie serio, nie? Masz dowód? No, dowód taki, że... Mam ci udowodnić, że nie lubię chłopaków? Pokaż kamerkę, że się nie stoi, nie? To jest niesamowite. Tak, takimi krypto jesteście.
Znasz jakiegoś kryptogeja, streamera?
Ciebie.
Jakieś białko?
Łupałeś mi zasuty wielokrotnie.
No dobra, jest to jakieś tam białko. Ale to było pod wpływem alkoholu, więc no to się nie liczy.
Dobra, to, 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 to się nie liczy, nie? W takim razie, okej, dobra.
No ja uważam, że nie. Nie rzucę na alkohol kryptogeju. A wy nigdy nie wiem, do kolegi się nie przytuliliście po pięciu piwkach? Proszę. Byłeś dziś na siłowni?
Kurwa, pomocy.
Nie, ostatnio, ostatnio nie chodzę na siłownię.
Fajnie. Idź, idź, idź na Drake'a, idź na Drake'a, zostaw ten turet, ej, naprawdę.
Nie, no nie będę robił Drake'a Karthusem.
No ale to chodzi, że będzie bardzo close sytuacja, bo oni nie pójdą instant. I zrobią dwie rzeczy, kurwa, no.
No, ten tower też jest dla mnie ważny.
Nie, no Drake jest ważniejszy, no. Trzeciego Drake'a zaraz im damy. No zajebista zagrywka, Bruce, no.
Ja pier...
A, kurczę.
No jeden H P, no, autoatak. Dy, oni nam kończą grę.
No ja wiem, że kończą.
Brandkowa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć przesyła cztery złote i osiemdziesiąt groszy. Jak on przytula się po pięć piwkach z kolegami, to po sześć chyba współlokatorowi robi gałę i to chyba normalne, bo każdy tak robi. O kurwa, co za spell, czemu ten debil znowu ci troluje gierki nowa i.
No tak, no po, po sześciu... Dude, and you...
Sadgę. Czy będę grał w koda na streamku jeszcze? Tak, dzisiaj pogramy.
Ale masz obrażenia, Jezusku. Jak ty to robisz?
Nie mam słabego Karthusa. Teraz będę orał. Tylko muszę coś zjeść.